Mamy w tej chwili Dni Erasmusa, które rozpoczynają de facto rekrutację studentów na wyjazdy na studia i praktyki za granicą w roku akademickim 2014-15. Studenci mogą wyjechać na praktyki do zagranicznych instytucji, firm, organizacji pozarządowych oraz na studia do uczelni partnerskich dla Uniwersytetu Zielonogórskiego. Oferta jest uzależniona od de facto wydziału, ale w kontekście całej uczelni mamy partnerów od Estonii po Grecję, od Wielkiej Brytanii po Portugalię.
Byłem na jeden semestr w Technische Hochschule Mittelhessen w Niemczech. Myślę, że najważniejsze dla mnie było kompetencje językowe, nauczenie się płynnego wysławiania w języku niemieckim, także w angielskim, bo byli studenci, którzy w ogóle nie mówili po niemiecku.
W ramach wymiany pojechałam na Litwę, na Uniwersytet Wileński. Studiowałam równe 5 miesięcy. Zdobyłam niesamowite doświadczenie językowe. Na przykład uczyłam się języka litewskiego przez te 5 miesięcy.
Nowością w tym roku jest to, że również absolwenci mogą wyjechać na przykład na praktyki w ramach programu Erasmus, z tym, że aplikować muszą przed ukończeniem studiów, a mogą wyjechać w ciągu roku od momentu ukończenia studiów.
Wiem, że na pewno chcę wyjechać na Erasmusa, bo to jest duża szansa, nowe możliwości. Przede wszystkim podszkolenie języka, też zobaczenie, jak to jest w innym kraju, jak wygląda tam system edukacyjny, poznanie nowych ludzi, przeżycie nowych przygód.
Wyjazdy w przypadku tych studentów, którzy chcą jechać na studia, trwają od 3 miesięcy do 12, w przypadku wyjazdów na praktyki od 2 do 12 miesięcy.
Studentom wypłacamy stypendium miesięcznie w zależności od tego, czy jadą na studia, czy też na praktyki. Jeżeli jadą na studia, to mamy trzy grupy krajów. Dostają stypendium w wysokości 500, 400 bądź też 300 euro miesięcznie. Natomiast w przypadku praktyk dostają stypendium w wysokości również zależnej od grupy krajów docelowego, do którego się udają. Jest to stypendium w wysokości 600, 500 i 400 euro.
Dlaczego wyjechać? Program Erasmus, wymiana taka studencka uczy wszystkiego. Student jest zdany sam na siebie, może poprosić o pomoc koordynatora, ale mimo wszystko musi wyjaśnić ten problem w danym języku. Uczy języka, uczymy się nowej kultury, komunikacji z innymi studentami, nie tylko z danego kraju, ale również ze studentami Erasmus.
Gdyby ktoś do mnie przyszedł i spytał się, czy warto jechać, powiedział mu, że warto, że no raz się żyje, że jednak wszystkiego trzeba w życiu spróbować.
Poznajemy nowych ludzi, kulturę, środowisko, no wspaniałe przeżycia.